Oglądania tego live'a i pozdrawiam, udanego weekendu, jak ktoś jeszcze o tej porze nie śpi i ogląda takie głupoty jak te, które ja mu nada- zapodaję. Pozdrawiam serdecznie. Jedziemy samochodem Volvo, ciężarówka i zaraz będzie droga. Pokazać wam wnętrze nie mogę. Tego, gdzie jadę, nie powinienem. To tutaj to. Chwilę to może potrwać. W każdym bądź razie zaraz jazda ciężarówką będzie dobra, bardziej optymalna. Muszę wysiąść z samochodu. Już. I zaraz wrócę.
No i dobra. Czas na jazdę. Już jak tym samochodem się rusza. To Volvo F H. Jeżdżę takim na co dzień. Hehehe. Wyjeżdżamy sobie z naszego miejsca docelowego i jedziemy se dalej na rozładunek. I za bardzo muszę, będę musiał też korzystać z G P S-u w telefonie. No, dawaj, dawaj. Pierdolę. Dobra. Będę musiał też korzystać przy tym z G P S-u w telefonie. Na razie jesteśmy w Paszko, w Pruszkowie, czy jakiejś innej podwarszawskiej małej miejscowości. Brwinów, Parzniew, różnie to nazywają. Ja już się pogubiłem. Więc jedziemy sobie. Jest godzina piąta czterdzieści trzy rano i mamy jeden stopień Celsjusza. Tutaj piękne dołki. Strasznie bolą mnie plecy. Nadwyrężyłem sobie ją takim treningiem dość mocnym. I teraz bolą. Trening raczej jeszcze powtórzę, nawet dzisiaj zrobię. Ale tym razem trochę inny, choć może i dojdzie do tamtego. No gdzie te gnoje jadą wszystkie samochody? Dobra.
Jakoś... Tym Volvem jeszcze chyba nigdy nie jechałem. Mój samochód w warsztacie, dwa moje samochody w warsztacie, trzeci mój samochód nie w warsztacie, ale wsiadam na niego dopiero jutro albo pojutrze. Też Volvo, ale inne, bo Volvo, którym jeżdżę na co dzień, dwoma Volvami jeżdżę, to jedno zamarzło w te piękne temperatury. Może nie trzeba go było naprawiać, tylko jak już odmarzł, to go odstawić, nie? Ale cóż, ten samochód nie jest dla mnie typowy, jakoś trochę inaczej się nim jedzie, mimo że go znam. O kurwa. O, dziwnie się nim jedzie, naprawdę dziwnie. Troszkę inaczej niż moim. No, ile on ma przebiegu? pięćset jedenaście tysięcy. Czyli ma mniej przebiegu niż moje Volvo, bo moje mają po siedemset. Dużo mniej, kurwa. Naprawdę dużo mniej. Aha. Uj, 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 uj. Korka, mam nadzieję, że o tej porze z rana nie będzie tutaj na wyjeździe do autostrady, bo niestety korek tutaj to notoryczne zjawisko. Pobudowali masę firm, masę logistyk, a teren się rozwija i wyjazd dla ciężarówek taką ważną drogę do autostrady, taką wąziutką ścieżką. Tragedia. A gdzie indziej oczywiście obwarowane wszystko zakazami, żeby inaczej ciężarówki nie jeździły. No nie ma się co ludziom dziwić, że nie Domami jeździły ciężarówki, ale po prostu powinny w Pruszkowa czy jakiegoś innego Brwinowa, Parzniewa coś z tym zrobić, bo ten wyjazd jest po prostu fatalny. Najpierw pozwalają rozrastać się biznesowi. No to chyba dobrze, że jest tu taki biznes. Na pewno dużo ludzi mają pracę, wpływy z podatków i tak dalej. No ale wyjazd jest fatalny. A kurwa, prawy pas. Źle pojechałem już. Eee, mm, tu w prawo mam skręcać, z przyzwyczajenia chciałem skręcić tu w lewo do autostrady, a ja wcale a, a do autostrady nie jadę. Mój błąd, mój błąd. Muszę czekać na zielone światło i patrzeć, czy nic mi się tu kurwa nie wpierdoli przypadkiem. Nie, nic mi się nie wpierdoli. A kurwa, no. Pojechałem wyjątkowo. Jak tu działają wycieraczki? Tak. <laughs> U mnie w, w osobówce ostatnio wycie... Dziękuję za lajka. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania. E, u mnie w osobówce ostatnio wycieraczki coś się zacinają i działają cały czas. Cały czas. To są włączone. W środę, we wtorek, w środę do warsztatu się umówiłem. Zobaczymy tutaj w prawo, nic nie podjechało, żaden żelaźniak. <laughs> Żelaźniak. Podoba mi się to określenie. Ostatnio gdzieś ktoś mi podał. A, ostatnio też usłyszałem określenie na temat motocyklistów. Chrupki. Że motocykliści to chrupki. Że podobno kierowcy ciężarówek tak mówią. Ja tak nie mówiłem nigdy, nie mówię. <laughs> Ale spodobało mi się. Coś tutaj jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ropa po sześć piętnaście na B P w Pruszkowie. Podobno podrożała trochę na obecną chwilę. Dobra, nie chcę tutaj za bardzo przyspieszać, ten samochód jest dziwny.
Nie no, jest naprawdę jakoś dziwnie się nim jedzie, mam wrażenie. A. Dobra, zielone, nie, czerwone. Ciekawe, czy to czerwone się zmienia ze względu na to, że, że ja jechałem pięć, sześćdziesiąt, a nie pięćdziesiąt. Chyba nie. Ale tutaj obok niedaleko jest takie, są tak ustawione światła. To się nazywa jakoś, że reagują właśnie na prędkość przejeżdżanego samochodu i włączają czerwone, jak się za szybko jedzie. Na ulicy Szkolnej, a nie jestem pewny. To jest Poznańska. A. O Jezu, coś ten samochód naprawdę dziwnie chodzi, kurwa. Nie wiem, co z nim jest. Dziwnie chodzi. Wolno się rozpędza. Nie wiem, dziwnie mi się wydaje. Idzie. Tutaj, proszę. Rondo dwadzieścia cztery tony. Ograniczenie. My na szczęście ważymy dzisiaj dużo mniej. Objazd do Piastowa. Ciekawe, co znowu odpierdalają gdzieś, że tędy objazd puścili. Naprawdę ten samochód, kurwa, nie ma siły iść. Co z nim jest? Kurwa, no. Nie wiem, ten samochód jak dla mnie idzie bardzo dziwnie. I się zastanawiam dlaczego.
No może jestem teraz wyczulony, bo ostatnio mi jebnęło koło w naczepie, bo się blokowało. <laughs> Nie, nie było czuć w trakcie jazdy, że się kurwa cokolwiek blokuje. Dobra, jeden przecinek osiem kilometra muszę skręcić w lewo. Ale czy mnie dobrze G P S prowadzi? Dobra, może coś poszło nie tak, ale no. Dobra. G P S patrzyłem i mogło coś pójść nie tak. <laughs> Rozumiem, że tutaj muszę skręcić w lewo. Pierwszy raz jadę w to miejsce, więc do końca nie wiem. Ale tutaj rozumiem, że muszę skręcić w lewo. Kurwa, w lewo. A, nie pomylić się tylko i nie pojechać gdzieś pod prąd. Takie akcje też się zdarzają, czemu nie? Więc dodawać. O. Najgorszy element pracy, no to dojechanie na cel, które, do celu, którego się nie da. I zaparkowanie tam. Tutaj teoretycznie też w lewo mógłbym, ale to nie byłoby dobre. No. Oj, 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 kurwa. Ale co on próbuje mnie wyprzedzić? Naprawdę z tym samochodem czuję się coś dziwnego, jakby się działo. Dziwnie chodzi. Dziękuję za lajka drugiego. Już jakiś czas temu go dostałem, wiem.
Oj, plecki bolą. Starość, nie radość. No akurat se wczoraj nadwyrężyłem na treningu. Treningiem. Bardzo dobry trening. Oj, delikatnie z wiaduktu zjeżdżać trzeba, jeden stopień. I nie jest to najlepsza temperatura. A jak coś przymarznie, to byłby problem. A, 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 a. O, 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 o. Tutaj. Gdzie ta osobówka pojechała? Chyba gdzieś indziej, mam nadzieję. Dlatego, że tak kierowca osobówki tak kurwa niebezpiecznie trochę zbliżał się do mojej naczepy i nie było to najlepsze rozwiązanie dla niego ani dla mnie, żeby się spotkać razem w tym momencie. No proszę, ktoś na rowerze zakurwia. Przyjemne. Ach, kocham aktywizm miejski. Dobra, gdzieś tutaj jakieś fabryki widzę, jakieś te, oj, to gdzieś tak moje miejsce docelowe będzie. Nic za mną nie jedzie. Jezu, jakie stare fabryki. Dobra, muszę kończyć. Dziękuję i pozdrawiam. Miłego weekendu, ludziska.